Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bufix. No może już nie Bufix, yy, to już jest kolejny filmik informacyjny, no może nie kolejny, bo dopiero drugi. Ale dlaczego go ja w ogóle zrobiłem? Yy, zrobiłem go dlatego, że, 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 dlaczego? Yy, zamykam działalność jak na moim kanale yy, Buffy, czyli bufix kropka p l. Teraz te wszystkie podstawowe rzeczy, yy, które powinniście wiedzieć, czyli jak, na, jak będzie się nazywał nowy kanał i co będę na nim nagrywał. Dobra, okej, to lecimy. Yy, kanał, na którym, na którym rozpoczynam działalność moją, że tak się wyrażę teraz, będzie się nazywał BufPlayGaming, albo BufGaming, albo, albo coś, tak, coś takiego. Na pewno będzie coś z języka angielskiego, bo wydaje mi się, że fajna jest taka nazwa. Teraz co będziemy na nim nagrywać? Yy, na pewno jak na razie, yy, ale na pewno na krótki czas, yy, przestaniemy z Minecraftem i, i ogarniemy, że tak powiem, FIFA trzynaście i inne fajne gry. Więc yy, będzie na pewno fajnie, nie będzie źle, będzie zajebiście. No i właściwie taki filmik yy, półtorej minuty miałem nadzieję zrobić, więc to już by było na tyle. Yy, po ile wszystko będzie właściwie po staremu co na tym kanale, tylko postaram się poprawić yy, jakość komentarzu mojego, czy też dźwięk mikrofonu, bądź też ogólnie całokształt, obróbkę i dodać sobie intro. Intro sobie skończę załatwię na pewno. O, okej. Okay. Dobra, i to już właściwie wszystko, co powinniście wiedzieć. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia na, na nowym kanale. Cześć!